To doskonale pokazuje, że to nie była jakaś wojskowa operacja. To była obrona całego społeczeństwa, bez względu na wiek.
No dobrze, ale jak to w ogóle było możliwe, że taki naprędce zorganizowany opór stawił czoła regularnym oddziałom? Zadecydowało kilka czynników. Po pierwsze, obrońcy znali to miasto na wylot, każdą uliczkę, każde podwórko. Po drugie, błyskawicznie zorganizowali punkty oporu. Absolutnie kluczowe było też zdobycie arsenału na dworcu głównym. I na koniec nie można zapomnieć o wsparciu setek kobiet i dziewcząt, które były sanitariuszkami, kurierkami, a czasami walczyły z bronią w ręku.
Trzeba jednak powiedzieć o czymś jeszcze. To zwycięstwo miało niestety swoją bardzo mroczną stronę. Kiedy siły ukraińskie się wycofały w dniach dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego listopada, w dzielnicy żydowskiej doszło do pogromu. W całym tym chaosie, przy dość powolnej reakcji władz wojskowych, rozprzestrzeniły się fałszywe plotki o rzekomej współpracy Żydów z Ukraińcami. To stało się paliwem dla kryminalnych ekscesów, w których zginęły dziesiątki osób.
Mimo całego tego heroizmu, obrońcy byli już po prostu na granicy wyczerpania. Walki utknęły w martwym punkcie, a miasto rozpaczliwie potrzebowało profesjonalnego wsparcia z zewnątrz. I ta pomoc była już w drodze.